Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich, kochani, bardzo, bardzo serdecznie na karcie dnia. Chcę tylko jeszcze tak na wstępie powiedzieć, kochani, że przejrzałam sobie playlistę horoskopów lipcowych i tak jak wspomniałam, że jeden znak, który będzie miał największą liczbę lajków pod swoim filmem, otrzyma ode mnie rozszerzone czytanie. I moi drodzy, póki co na pierwszym miejscu jest byk. Także byki, macie najwięcej, największą ilość tych lajków. Możecie prawdopodobnie spodziewać się, że to właśnie Wy otrzymacie rozszerzone czytanie, takie dodatkowe dla siebie, tak, w, w tym miesiącu. No jeszcze nie kończymy tutaj jakby rankingów, tak, bo mamy dwudziesty czwarty lipiec, ja jeszcze może poczekam dzień albo dwa. Poczekajcie, tylko rzucę sobie okiem. No właśnie, słuchajcie, da, dajemy czas powiedzmy do piątku, tak, bo w sobotę dwudziestego siódmego będę chciała już tutaj jakby oficjalnie powiedzieć, który z tych znaków będzie miał to rozszerzone czytanie, więc do piątku macie czas ewentualnie na, no nie wiem, no, dobicie jeszcze jednej łapki w górę pod swoim znakiem, żebyście, żeby być może to się zmieniło, tak? Wiem, że następną, następną osobą, następnym znakiem jest baran. <laughs> To tak tylko na marginesie jest byk, potem chyba właśnie baran, nie wiem potem czy nie ryby są kolejne w statystyce, ale bądź co bądź mamy jeszcze dwa dni. Póki co byk wychodzi na prowadzenie. A teraz, moi drodzy, jedziemy sobie z kartą dnia. <clears throat> Temat dnia jeszcze nie wiem, to tak już od razu mówię, że jeszcze nie wiem, co tam będzie, no chyba że mi coś strzeli do głowy, chyba że coś posłużę się waszymi przykładami, waszymi propozycjami. A póki co, słuchajcie, zobaczmy sobie, co ten dzisiejszy dzień może nam przynieść i zaczynamy od barana. Baranek, baranek, obfitość, zadowolenie, sukces, spełnienie, e, powiedzmy poczucie takie, że możemy sobie coś lajsnąć dzisiaj, moje kochane baranki, czyli krótko mówiąc na przykład, nie wiem, pójść i kupić sobie coś ekstra, e, bo mamy na to dzisiaj ochotę, być może mamy na to kasę, znajdziemy tą kasę, tak, i przede wszystkim będziemy z tego się bardzo cieszyć, tak, to tak tylko tak nadmieniam. Taki dzień obfitości. Dzisiaj jestem po prostu rozrzutna, jestem dzisiaj po prostu taka, że mogę sobie na wiele rzeczy, e, załóżmy, pozwolić. Więc moi drodzy, sukces, zadowolenie, spełnienie to jest jakby takie przesłanie dla Was, więc być może będziecie dzisiaj z czegoś zadowoleni, być może będziecie się cieszyć dzisiaj i będziecie spełnieni z jakiegoś powodu, będziecie mieć takie poczucie, wiecie, w, w ciągu dnia, że wow, udało się coś, albo coś fajnie się toczy, albo widzę dobre perspektywy. Generalnie bardzo pozytywny dzień. Możecie jakąś kasę dostać, to też tak dodam <laughs> na szybko. Byki. Byki, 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 co dzisiaj? Ups, no sorry, wyciągnąłem się dwie karty, ale wezmę tą pierwszą, bo ta druga, no teoretycznie dobra. Mamy kartę poczucia y, braku, no, słuchajcie, biedy finansowej. Y, tutaj do tego doszła jeszcze królowa kielichowa, więc zasadniczo też możemy tutaj bardzo emocjonalnie coś przeżywać, tak? Tutaj też tak dodam, no to już niech leżą te dwie karty. E, więc jest to taka sytuacja, która mówi nam o poczuciu braku czegoś. Możemy za kimś tęsknić, może nam po prostu fizycznie czegoś brakować, nie wiem, kasy, Albo ewentualnie, no bo to jest generalnie monety, więc możemy tutaj poczuć, że nie wiem, straciliśmy pieniądze, nie mamy na coś tych pieniędzy, tak, że pozbyliśmy się tych pieniędzy, że, że proszę was, no nie wiem, teraz musimy się mocno postarać, żeby te pieniążki do nas przyszły, tak? Jeżeli mamy tutaj obok królową kielichową, ewentualnie może to właśnie świadczyć o takich, powiedzmy, sytuacji właśnie stricte mm, uczuciowej, tak? Czyli tego, że za kimś wy-, wyraźnie możemy tęsknić, może nam czegoś tutaj właśnie brakować, możemy właśnie emocjonalnie na wiele rzeczy po prostu patrzeć, tak? Nie wiem, nie mamy, kurczę, kogo kochać. To jest taki przykład. No bądź co bądź ta bieda i słuchajcie, oby wam do głowy nie przyszło żebrać o coś, prosić się o coś, tak? Bo, bo to też jest taka karta żebraka, który prosi o to, żeby coś było mu dane. Absolutnie nie róbmy takich rzeczy, przynajmniej jeżeli chodzi o kwestię emocji. Prosić się możemy o, o pieniądze ewentualnie, tak? O, o wsparcie, o pomoc, ale nie o taką sytuację, w której y, po prostu prosimy się o, o to, żeby ktoś nas kochał, lubił i tak dalej, i tak dalej. No ale bądź co bądź w poczuciu takiej właśnie biedy. Kurde, ja pierdzielę, to będę miał jakiś zrąbany dzień. <clears throat> Bliźniaki. A dla bliźniąt dzisiaj sytuacja, słuchajcie, pod tytułem wiadomości. Możemy je słać, możemy je dostawać, możemy konstruować jakieś pisma, czyli tutaj bardziej tutaj jakby, nie wiem, sytuacja chociażby, nie wiem, zastanawiania się nad wysłaniem C V na przykład dokądś, tak? Bądź ewentualnie kierowania jakichś pism, jakichś spraw takich właśnie stricte związanych właśnie z pisaniem, wysyłaniem maili przykładowo, tak? Czy czegokolwiek, tak? Z jakąś dokumentacją możemy również tutaj mieć sporo wspólnego. Dużo spraw, gdzie my musimy się coś doinformować, nauczyć, czyli dla wszystkich osób uczących się mm, czegoś, ale też nawet takich, wiecie, jak ja, starych, tak, które po prostu chcą się z-, zgłębić wiedzę w jakiejś tematyce. Nie wiem, coś nas interesuje, załóżmy, tak, no i my tutaj w tym momencie, w dniu dzisiejszym możemy na przykład dużo grzebać i szukać, doinformowywać się, żeby coś po prostu poznać, posmakować i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest również taki dzień. Dzień również połączony z komunikacją z własnym dzieckiem, tak? Czyli tutaj, jeżeli mamy dzieci, to ten dzień również może obfitować w to, że będziemy go dzisiaj omawiać z naszymi dzieciakami. Raczek. <clears throat> A raczek będzie w opcji pod tytułem Ahoj przygodo, czyli taka sytuacja, która gdzieś będzie spontanicznie nas ciągła do czegoś, tak? Mamy na coś ochotę, puh, aż nas po prostu korci, aż nasz, aż nas rwie gdzieś, tak? I rak może po prostu dzisiaj takie poczucie mieć, że gdzieś go coś pali, gdzieś go coś ciągnie, chciałby coś posmakować, chciałby się czegoś dowiedzieć, chciałby coś poczuć, krótko mówiąc, tak? No i tutaj rak w takiej właśnie gotowości w dniu dzisiejszym, moi drodzy, może się znaleźć, czyli w takiej właśnie opcji, kurczę, że gdzieś ta ciekawość go będzie niosła, będzie chciał coś się dowiedzieć. Ciekawość to jest dosyć dobre słowo tutaj, ponieważ my strasznie jesteśmy ciekawi, co będzie, co tam słychać, co ewentualnie gdzieś tam w trawie piszczy, tak? I całkiem możliwe, że ta ciekawość Was dzisiaj będzie prowadziła.
Lwy. A lew, obudzone uczucia. Poczuje szansę na nową miłość. <laughs> To znaczy, no mówię o miłości, bo kielichy to miłość, tak? To są uczucia, to są relacje oczywiście, ale, ale gdzieś tam faktycznie liczy być może na tą szansę, być może czuje coś, być może chciałby tą szansę w jakiś sposób tutaj wykorzystać. I tutaj ukłony do Adriana, który być może to ogląda. <laughs> Adrian, dawno się nie odezwałeś. To tak już na marginesie, ale w każdym bądź razie no jest to przeogromna szansa, tak? Szansa, która przed wami się pojawia na coś nowego, tak? Nowe przyjaźnie, nowe miłości, nowe uczucia, gdzieś tam kierowanie się tym sercem, tak? Być może jakieś, słuchajcie, no nowe jakieś kwestie emocjonalne też powychodzą, tak? Nie wiem, może na przykład jak jesteście w stałych związkach, to tak naprawdę na nowo się na siebie otworzycie, poczujecie przepełnienie miłością. No tego wam niezmiernie życzę. Panienka. <clears throat> Panna dzisiaj w poczuciu dużej ilości być może spotkań, czyli takiej sytuacji, w której będzie się umawiała, będzie wychodziła, będzie kontaktowała się z ludźmi, tak? To jest również czas spędzony z rodziną, czyli tutaj z tymi naszymi najbliższymi osobami, gdzie takie to ognisko domowe, wszystko fajnie hula, ale przede wszystkim umawianie się na spotkania. Być może niekoniecznie w dniu dzisiejszym, ale ktoś powie, słuchaj, Kaśka, weź tam jutro przyjdź do mnie na kawę, albo słuchaj, wpadnij tu czy wpadnij tam, muszę pójść pozałatwiać jakieś sprawy, muszę się z kimś umówić, muszę do kogoś zadzwonić. To również w tej karcie, bo ta karta bardzo mocno obfituje po prostu w wyjścia, tak? Wyjścia, spotkania się z innymi ludźmi. A więc całkiem możliwe, że wy w takiej właśnie gotowości dzisiaj będziecie na następny raz, albo nawet w dniu dzisiejszym na takie, powiedzmy, spotkania. Yy, co teraz? Waga. <clears throat> Waga, waga, waga. A dla wagi yy, dzień pełen energii. Słuchajcie, to jest taka karta, która mówi, że mamy energię dzisiaj do działania. Możemy świat do góry nogami przewrócić, tak? Znajdziemy na to tą energię. Duża w nas jest również dzisiaj przebojowość, słuchajcie, taka energia, która po prostu pokazuje, ła, co to nie ja, tak? No i z jednej strony bardzo dobrze. Zwracamy dzisiaj uwagę innych osób, więc moi drodzy, z uwagi na to, że tak może być, to starajmy się wypaść jak najlepiej, tak? To też bardzo mocno podkreślę. Pod, słuchajcie, seksualność, kobiecość, przy, tutaj um, przystojność, <laughs> tak u mężczyzn, bycie przystojnym. Również w tej karcie się nam może mocno zaznaczyć taka sytuacja, w której wy po prostu dzisiaj będziecie promieniować, a tym bardziej powinniście pewne swoje atuty po prostu wręcz podkreślić. Więc no cóż, no fajnie, fajnie. Grunt, grunt, że macie energię do działania, że dzisiaj obieracie cel i go realizujecie. Skorpiony.
No i u Skorpiona dzisiaj wachlarz, wachlarz, wachlarz różnych możliwości poprzez lęki, obawy, poprzez strach o coś, ale poprzez również ostre wkurzenie się i dużą namiętność. Nie wiem, kochani, wybierzcie sobie, co wam będzie lepiej pasowało. Albo ta seksualność, namiętność, albo wkurzanie się dzisiaj niesamowite, coś was od środka może będzie denerwowała bardzo mocno. No chyba że wolicie się bać i, i coś tam mieć, jakieś lęki, jakieś obawy o coś, tak? No bo niewątpliwie też ta karta takie historie może, moi drodzy, pokazywać. Strzelec. Dużo roboty. <clears throat> Moi drodzy, wy dzisiaj możecie być zarobieni, może na wasze barki po prostu wiele obowiązków spaść, być może nawet już wiecie, tak, że dzisiaj będziecie po prostu mieli dużo spraw do załatwienia, tak, jednym słowem. No i też tym samym po prostu będziecie musieli ten, ten trud obowiązkowy na swoje barki po prostu dzisiaj wziąć i ciężko pracować. Możecie odczuwać zmęczenie, tak? Pod koniec dnia możecie czuć, że za dużo macie na głowie, tak? Że jest wam już z tym zbyt ciężko. I moi drodzy, to mogą być obowiązki pod kątem zawodowym, czy też tudzież jakiejkolwiek innej pracy takiej wysiłkowej, którą musicie zrobić, ale to też może być obarczenie problematyczne czymś was, tak? Że załóżmy, nie wiem, coś was macie za dużo na głowie, martwicie się o to, czy o tamto, czy o siamto, coś was mocno przytłacza, przygniata jednym słowem i wy po prostu już nie dajecie sobie rady. To mogą być zwykłe sprawy, nawet emocjonalne, związkowe, tak? Gdzie wiele rzeczy dzieje się w taki sposób, że wy już na coś nie macie siły. I możecie to dzisiaj bardzo mocno czuć. Być może ktoś dołoży, wiecie, tą jedną cegiełkę więcej i, pff, i was po prostu to bardzo mocno przytłoczy, przygniecie. Koziorożec. <clears throat> A dla koziorożca znudzenie. Koziorożec dzisiaj za specjalnie nie będzie entuzjastyczny, będzie poczuwał się, że wszystko jest nudne, że wszystko jest takie, wiecie, ble, ble, ble i w ogóle taki marazm. Nie będzie was za specjalnie dzisiaj nic cieszyć, nie będzie nikt w stanie wam poprawić za specjalnie nastroju. Nie chcę powiedzieć, że będzie zły, ale będziecie wszystko uważali za bezsens i za nudę, że to wszystko nie ma sensu, że po co ja w ogóle mam coś robić, dajcie mi wszyscy spokój, ja nic nie chcę. Taki dzień troszeczkę, wiecie, taki po prostu pff, e, tam, mam to gdzieś. Coś jakby na ten styl. Może też być taka grupa z was, która czeka za tym, aby ktoś w końcu się na was otworzył, żeby ktoś wreszcie przeszedł, powiedzmy, o level wyżej. Ale może tak być, że się nie doczekacie w dniu dzisiejszym. Po prostu to też jest taki dzień wyczekiwania za kimś, tak? Za kimś, kto w końcu przyjmie albo będzie chciał się zdeklarować, będzie chciał w końcu coś dla was zrobić, ale też może to być dzień, w którym będziecie Po prostu czekać za czymś i się nie doczekacie, bo ta osoba być może nadal nie będzie chciała od was czegoś przyjąć. Może to być sytuacja jakaś właśnie uczuciowa, związkowa, bo kielichy to miłość i też może tutaj tak być, że wy się tutaj nadskakujecie, wypraszacie się, wydzwaniacie do kogoś, nadskakujecie komuś, a ten kto siedzi i po prostu mówi, a tam daj spokój, jakoś nie, wyka- nie wykazuje, wiecie, inwencji żadnej w waszą stronę. I to też możecie odczuwać, że nie tyle co wy, ale że ta druga strona jest taka niemrawa. Wodniki. A dla wodnika co dziś? <clears throat> A wodnik dzisiaj, e, powiedziałabym, kierujący się głosem serduszka, subtelny, delikatny, cieszący się tak naprawdę wszystkim, tak? Więc tutaj zasadniczo nie trzeba będzie pocieszać w jakichś sprawach wodnika bardzo mocno, bo on będzie uszczęśliwiony tak naprawdę wszystkim, nawet tym, że mu zrobicie herbatę. Nawet jak będzie bez cukru, to i tak będzie super. Taka delikatność i subtelność, moi drodzy, otworzenie się serca na wiele kwestii, kierowania się tym sercem, tak? Taką opieką, troską, delikatnością. Te ci z was, co mają również dzieci, być może te dzieci będą potrzebowały dzisiaj takiego waszego przytulenia, zapewnienia, że kochacie te dzieci, tak? To też tak nadmienię, bo być może to dziecko dzisiaj będzie tej emocjonalności waszej bardzo potrzebowało, więc słuchajcie, no po prostu poprzytulajcie się dzisiaj. No i rybka. A dla rybki dzisiaj dzień obrony. Słuchajcie, dzisiaj możecie być przez kogoś atakowane, ale nie w sensie takim agresywnym, tylko ktoś będzie na was coś chciał wymusić, ktoś będzie próbował, że tak powiem, was do czegoś nakłonić, być może ktoś będzie chciał, żebyście jakoś zareagowały tak, a nie inaczej. No będzie chciał coś od was, ale wy będziecie dzisiaj w takiej pozycji, nie podchodź za blisko, nie zmień, ja będę siebie bronił, ja w pewien sposób nie będę zmieniał zdania, tak? Ja nie będę kierował się tym, czy, czym ty chcesz. Będziecie w takiej pozycji obronnej, będziecie starały, starały się w pewien sposób jakby komuś powiedzieć, ja będę bronił własnej pozycji, własnego zdania i nie będę jej zmieniał, tak? Jakbyście nie chcieli, żeby ktoś ingerował w was. Mam takie wrażenie, może będziecie chcieli obronić właśnie własne zdanie, tak? Czyli, że ja myślę tak i tak i nie będę robił czegoś, bo ty tak chcesz, bo nie uważam, że to jest dobre. Czyli w jakiś taki pewien sposób będziecie starali się zachować y, taką sytuację, w której też macie coś do powiedzenia, a nie, że wy będziecie takimi marionetkami na zasadzie, że ktoś będzie wam kazał coś zrobić, a wy będziecie tak robić, tak? Przynajmniej powinniście taką postawę przyjąć, tak? Że nie dać z siebie zrobić pacynki, takiej marionetki, takiej lalki, wiecie, którą ktoś będzie sterował. No bądź co bądź, jakiś atak przed wami dzisiaj może być, znaczy atak na zasadzie, że ktoś coś będzie wymuszał, ktoś coś będzie chciał, ktoś coś będzie chciał zmienić w waszym toku myślenia, tak? Spodziewamy się takiego działania w waszą stronę, takiej nachalności troszeczkę, tak? Jakichś takich zrób to, zrób tamto, a wy musicie przyjąć taką trochę postawę hello, stary, nie zagalopuj się. Ja będę bronił tego, co mam i nie dam sobą manipulować. I w takiej właśnie fazie dzisiaj będziecie, moi drodzy. Dobra, słuchajcie, karta dnia za nami. Zaraz te wszystkie karty tutaj pochowam. Zaraz zobaczymy też sobie, jak tam tematyka dnia na dzień dzisiejszy, co dzisiaj będziemy sobie działać, co będziemy sobie robić. Ale to nieco, nieco, nieco później, kochani. Zobaczę zresztą, o której godzinie będę miała czas, żeby się z tym wszystkim wyrobić. Póki co pozdrawiam serdecznie, buziaki.